A, dzień dobry, panie Jacku.
Halo, witam, witam serdecznie.
I co tam u pana słychać, panie Jacku? Co tam słychać?
Ich bin wieder da.
Co to znaczy?
No i znów jestem tutaj. No, bo ja się teraz niemieckiego uczę, panie Piotrusiu.
Aha. Tak, niemieckiego pan się uczy?
No, niech pan sobie wyobrazi, tak, tak, tak. Teraz się uczę, tu mam taki zeszyt, widzi pan, wziąłem z sobą.
Tak.
Uczę się niemieckiego, bo tam teraz do tej Unii Europejskiej będziemy, wie pan.
Ale to nie niemiecki, panie Jacku.
No. A ja, angielski.
Angielski prawdopodobnie.
Ale panie Piotrusiu, my kop, znaczy moja głowa jest <laughs> krank.
No ale pan już dużo języków zna, panie Jacku.
Tak?
No, polski?
Polski. Polski to my znamy, panie Piotrusiu, tak.
Tak.
Polski to my znamy.
Tak.
E, śląski jak najbardziej, to my znamy, przecież są synki, rozumiesz, ze Śląska, z Górnego, nie?
No jak najbardziej, jak najbardziej. No oczywiście, Oberschlesien.
No, to my znamy, no ja, gut. <laughs> Widzi pan, panie Piotrusiu, no tak my to wszystko znamy, a ja potem zeszedł, wie pan, i się uczę tego niemieckiego, ale jakoś mi to nie idzie, no. Nein Kopf.
Nie ta głowa już, panie Jacku, nie ta głowa.
Ja, ja, nie ta głowa. I tu jest tak, a to jest mein liebe, mein liebe Katzen. Ja? Mein liebe Katzen on jest.
To pewnie kochany kot. No zobacz pan, jak to prosto.
No, tak, tak myślę, a myślę, że się nie pomyliłem, wie pan, bo, bo, bo do końca myślę, że uczę, no.
No jak pan go kocha, no to to. A.
No, ale on jest taki, znaczy, pozdrawiam przede wszystkim naszych wszystkich przyjaciół w Niemczech, którzy nas widzieli. Kochani, trzymajcie się. To jest właśnie ten kot, o którym wam opowiadałem. Wszystkiego dobrego. Byliście kapitalni. Serdecznie wam dziękujemy za występ u nas w Rybniku. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. A to jest, nie wiem, powiem po polsku, mój ukochany kot.